Witam. Mamy styczeń. Mam trochę czasu. Postanowiłem sobie zrobić nowy pojemnik dla dżdżownic. Te stare nie są złe, ale sugerując się zagranicznymi filmikami, gdzie tam wszyscy pokazują, mają takie jakby prostokąty, trzydzieści czterdzieści centymetrów szerokości, wysokości, no i długości, zależnie od jakich tam potrzeb mają. Ja sobie zrobię coś takiego, tylko że w kształcie litery V. Tu pod spodem mamy agrowłókninę, na agrowłókninie jest siatka przeciwko kretom i dwie rurki, do czego to będzie wszystko przymocowane. Dlaczego siatka przeciwko kretom? Żeby mi wzmocniła tą agrowłókninę, bo jak to będzie wszystko właśnie przymocowane do yy, tych metalowych takich słupków, można powiedzieć, to żeby ona się nie rozciągała tak i no nie pruła się tak, żeby to mi w końcu wszystko nie spadło na dół. To ta siatka ma robić za takie wzmocnienie. Tutaj ona mi wystaje trochę, ale to nic, bo ja sobie to wszystko zawinę i dzięki temu nie będzie mi tam biohumus spadał w tamtą stronę, jak to będzie tak troszkę po, pod kątem. Żeby ten biohumus też płynny mi spływał elegancko w dół do jakiegoś pojemnika i myślę, że to zadziała. Co ja dalej będę z tym robił? Ano sobie tutaj wezmę i przymocuję ją tak. Tu po całości dam jakąś blaszkę. Coś takiego, owinę tą rurką tam raz, dwa razy dookoła. Z drugiej strony zrobię to samo. No i potem sobie na czymś to przymocuję. Ale dalej jak to będzie wyglądało, to już zobaczycie później. Witam, jesteśmy z powrotem. Tak to mniej więcej wygląda. To oczywiście tak tylko położyłem do pokazania, jak to wyszło. Tutaj mm, dałem wkręty i takie blaszki, coś w stylu podkładek. Przymocowałem, to jest bodajże po cztery na każdą stronę i to owinąłem trochę. To oczywiście w dwie osoby trzeba najlepiej, to mocniej się dociśnie, ale teraz to tylko tak złożyłem pokazowo, bo to i tak to nie jest miejsce docelowe, tylko tak poopierałem, żeby wam pokazać, bo to będzie troszkę z mniejszym spadkiem. I w ogóle tutaj mam rurki, to jest do rurek przymocowane, to sobie wyczyszczę i nie wiem, czy tutaj haków jakiś nie zrobię i po prostu to nie będzie podwieszane. Też będzie utrudniało myszą, nie myszą, żeby tam mi się do tego dostać. Tu jak widzicie, to jest głębokie dosyć. Nie wiem, czy to tak telefonem nagram, czy to tak dobrze widać, ale to jest kurczę prawie jak wanna. Pojemność. Zaczyna mi się to bardzo podobać. Dlaczego? No bo wannę gdzieś przestawić samemu, no to jest ciężko, tak? A to, to ja sobie obiorę, pyk, łapię z jednej strony, do drugiej już mam zwinięte i sobie przenoszę, tak? A jeszcze to można w rulonik zwinąć i tutaj siatka, która ma robić za wzmocnienie. To też trochę będzie ważyło. Jest po prostu wygodne.
Fajne jest, też może być właśnie z tego powodu, że dobre będzie napowietrzenie dla dżownic, ale jak wiadomo, jak jest mniej biohumusu, lepsze napowietrzenie, ale wilgotność wtedy też spada i nie wiem, czy tutaj nie będą jakieś problemy, szczególnie jak mi nie będzie za dwa tygodnie. No, ale na razie nie będę się tym martwił. Jak będą problemy z wilgotnością, to też coś tam się wymyśli. Szybko, szybko w zrobieniu. Trochę tej siatki przeciwko wkletów, trochę poszło mi agrowłókniny. Te jakieś metalowe rurki, nie rurki to mam, tam leżą. Że jak to wypali, to będę pewnie robił jeszcze więcej takich. I myślę, że najlepszy pojemnik. Tamtych nie jest źle. One są dobre na zimę, a na lato to już tak... No też wiadomo, że nie są złe, ale te będą lepsze. Właśnie przez to, że więcej powietrza jest, szybciej te dżownice będą mogły to przerabiać. Tam to musiałem napowietrzać, a tego pewnie nie będę musiał napowietrzać w ogóle. Musiałem po prostu tych pojemników co tam dwa tygodnie wywracać to wszystko i wrzucać z powrotem, żeby tam się napowietrzyło, a tutaj to i od tej włókniny będzie od dołu wszystko powietrze zasysało i po bokach będzie miało dużo przestrzeni. Właśnie zauważyłem, że tak, tak wolą dżownicę, jak jest też dobre powietrze. A co u dżownic słychać? Miałem taką sytuację, że musiałem tą beczkę sobie przenieść i ona już jest tutaj, ale wam powiem inną sytuację. Jak były mrozy, o te wszystkie biohumusy w wiaderkach mi pozamarzały. Mówię, no nie, już chyba będzie po dżownicach. Tutaj zdjąłem to. Tu jest coś innego, wcześniej było co innego. Było zamarznięte, nie? I mówię, już ich szlak trafił, ale dobra. Tą beczkę musiałem przenieść. I mówię tak, jak już tą beczkę muszę przenieść, no to wysypałem ją sobie na folię i wziąłem tą beczkę i mówię, stąd przerzucę tam, zobaczymy, co się dzieje, jak te mrozy puściły. I przerzuci, przerzucając to do beczki, się okazało, że tam dżownice są normalnie. Tam kilkaset, dużo ich nie było, ale z kilkaset było. I tutaj gdzieś do połowy jest właśnie z tego pojemnika, z tego metalowego przerzucone tutaj. Tam na wcześniejszych filmikach możecie sobie obejrzeć, jak to wcześniej wyglądało w tym metalowym. No i y, zacząłem znosić tam z folii oto tutaj. Tu też jest szerzej, tu też jest lepiej pracują niż w tej beczce, nie? Beczka nie jest zła, ale ja i tak z tej beczki będę wszystko zapewne właśnie tam przerzucał, bo ta beczka to mi się przyda w lecie na wodę, prawda? Ja tam sobie ten kran dorobię od dołu, co mam tą dziurkę i będzie służyła na wodę.
I co, tutaj przeniosłem. Większość tam ze trzy wiaderka mi zostały, no to już mówię, nie będę ich zostało, szczególnie, że tak zimno jest, to jeszcze mróz przyjdzie, to ich wykosi wszystkie te dżownice w tym wiaderku i wrzuciłem je tutaj do tej beczki, resztę, o, widzicie. Coś może zobaczymy, czy coś tam jest, się rusza. Coś tam się dzieje jeszcze, tylko trochę niżej zeszły, jak widzicie. Już nie siedzą tak na powierzchni jak wcześniej. Jakiś grzybek też atakuje biały, o. Są tylko trochę niżej poschodziły. Siedzą, to też temperatura teraz kilka stopni aby na plusie. No i tak to wygląda. A z tamtym pojemnikiem to jeszcze Wam w marcu pokażę lepszy filmik, jak już wszystko będzie uporządkowane i będziemy na swoim miejscu. To cześć.